Donald Tusk szuka wśród swoich oponentów politycznych domniemanych rosyjskich wpływów. Warto jednak byłoby, gdyby premier spojrzał na własne otoczenie. Gazeta Polska opisała przypadek byłego prezesa Orlenu Jacka Krawca. Koncern za jego czasów przelał do rosyjskich podmiotów związanych z Kremlem co najmniej trzydzieści pięć miliardów dolarów.
Uzależnił niemal całkowicie rafinerie wchodzące w skład grupy Orlen od rosyjskiego surowca.
Rosnieft, czyli jeden z podmiotów, które podpisał umowę z Orlenem, był kierowany przez oficera K G B, jednego z najbliższych współpracowników Władimira Putina, Igora Sieczina.
On też jako człowiek z najbliższego otoczenia Putina uczestniczył obok Uszakowa w tajnych rozmowach z Arabskim, rozmowach, które przygotowywały Smoleńsk. Człowiek wyjątkowo bezwzględny, brutalny, nazywany żołnierzem Putina.
Ten sam Igor Siecin, co warto podkreślić, w dniu tragedii smoleńskiej wysłał list do wicepremiera Waldemara Pawlaka, w którym przekonywał, że śmierć prezydenta Lecha Kaczyńskiego nie zachwieje współpracy polsko-rosyjskiej.
W tę trudną godzinę chciałbym podkreślić swoją gotowość do dalszej aktywnej współpracy z panem w celu rozwoju rosyjsko-polskiego współdziałania w dziedzinie energetycznej w zakresie realizacji zakrojonych na wielką skalę porozumień osiągniętych przez przewodniczącego rządu Federacji Rosyjskiej Władimira Putina i przewodniczącego Rady Ministrów R P Donalda Tuska.
Jacek Krawiec planował również sprzedać w rosyjskie ręce rafinerię w Możejkach. Ten plan jednak się nie powiódł.
Ciekawe w tym wszystkim jest to, że w dwa tysiące dziesiątym roku tym, który został prezesem rafinerii właśnie w Możejkach, był Ireneusz Fąfara, dokładnie ten człowiek, który dzisiaj stoi na czele P K N Orlen i ten sam, który zatrudnił dzisiaj Jacka Krawca jako swojego doradcę.
Kilka dni temu gruchnęła wiadomość o powrocie Jacka Krawca do Orlenu. Politycy Platformy Obywatelskiej nabierają wody w usta i nie komentują jego nominacji.
Pan Krawiec, który wraca do Orlenu, no, podpisywał umowy z Rosjanami i przekazał trzydzieści pięć miliardów dolarów. To jak to, panie pośle, jest? Panie pośle.
Działania Jacka Krawca musiały być aprobowane przez Donalda Tuska. Zresztą to sam premier już na początku swoich rządów zapowiedział otwarcie na Moskwę.
Chcemy dialogu z Rosją, taką, jaką ona jest. Brak dialogu nie służy ani Polsce, ani Rosji. Psuje interesy i reputację obu krajów na arenie międzynarodowej.
Jak widać, współpraca z Rosjanami oraz mizerne wyniki Orlenu za czasów Jacka Krawca nie przeszkadzają Donaldowi Tuskowi. Były prezes wrócił do Orlenu na fotel doradcy prezesa i ma zarabiać pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Paweł Błoch, Telewizja Republika.